Gość popołudniówki.
Dzień dobry, moim pa- i Państwa gościem jest dziś Bartłomiej Chmielowiec, Rzecznik Praw Pacjenta. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od takiej podstawowej, fundamentalnej, fundamentalnej kwestii. Chodzi o przybliżenie tego, czym są najogólniej rzecz ujmując prawa pacjenta i w jakich najczęstszych sytuacjach możemy mówić o ich naruszaniu.
Prawa pacjenta jest to katalog naszych uprawnień, naszych jako pacjentów, które służą nam ku temu, abyśmy byli bezpiecznie i skutecznie leczeni w placówce medycznej. Bo podstawowym zadaniem placówki medycznej, oprócz tego, żeby nas leczyć, to podstawowym zadaniem jest to, aby to leczenie było bezpieczne. Stąd też niezmiernie istotne jest to, aby prawa pacjenta, prawa do świadczeń zdrowotnych, prawo do informacji, prawo do wyrażenia zgody były należycie przestrzegane.
W Polsce około, według szacunków, bo dokładnych liczb nie znamy, około pięć do dziesięciu procent pacjentów pada rocznie ofiarami błędów medycznych. Takie dane podała w jednym z raportów Najwyższa Izba Kontroli. Jak to się przekłada na liczby bezwzględne w Polsce?
Panie redaktorze, nieprawidłowości, zdarzenia medyczne, błędy medyczne zdarzają się na całym świecie. Jeden z raportów wskazuje, że w Niemczech z tytułu zdarzeń niepożądanych umiera nawet rocznie dziewiętnaście tysięcy pacjentów. Stąd też należy zastanowić się, co możemy wszyscy zrobić, aby maksymalnie wyeliminować te błędy. Natomiast jeżeli chodzi o te szacunki, to nasze szacunki wskazują, że z tytułu tych zdarzeń niepożądanych, tych nieprawidłowości może dochodzić w około czterystu tysiącach przypadków.
Mówimy w skali roku.
Mówimy w skali roku.
Te najbardziej jaskrawe przejawy łamania praw pacjenta, czy, czy też błędów lekarskich stanowią często nagłówki gazet, nagłówki internetu. Za każdą z tych spraw stoi jakaś ludzka tragedia. Proszę powiedzieć, jak poszkodowany może znaleźć się w takiej sytuacji? Jakie pierwsze kroki powinien wykonać, jeżeli czuje, że jego prawa zostały w jakiś sposób naruszone?
Po pierwsze, może zażądać od podmiotu leczniczego udzielenia mu informacji oraz przekazania kopii dokumentacji medycznej i co istotne, kopia dokumentacji medycznej przekazywana po raz pierwszy powinna być przekazana za darmo. Po drugie, jeżeli ma wątpliwości związane z procesem leczenia, uważa, że jego prawa zostały naruszone, choć być może nawet nie wie dokładnie jakie, ale ma wewnętrzne takie odczucie, że nie został potraktowany w sposób właściwy, to zachęcam do tego, aby skontaktował się z nami, czyli z Rzecznikiem Praw Pacjenta. Jest darmowa infolinia prowadzona wspólnie z Narodowym Funduszem Zdrowia, czynna całą dobę, osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt, gdzie może zadzwonić, gdzie może przedstawić swoje wątpliwości i wówczas postaramy się pomóc. W końcu może napisać również do nas, do nas, do Rzecznika Praw Pacjenta i my, analizując tą sprawę, możemy podjąć interwencję i postarać się pomóc temu pacjentowi.
Jaki procent spraw, którymi zajmuje się rzecznik, czy, czy którymi zajmują się sami pacjenci dotyczących skarżenia szpitali, kończy się korzystnym dla pacjenta rozstrzygnięciem obecnie?
W sześćdziesięciu, według naszych statystyk, w sześćdziesięciu czterech procent tych spraw, które trafiają do nas, które przekazują pacjenci, stwierdzamy, że doszło do naruszenia praw pacjenta. Czyli w ponad połowie sytuacji uważamy, że działania placówki medycznej były nieprawidłowe. Jeżeli chodzi o ten katalog spraw, które najczęściej, gdzie najczęściej pacjenci się skarżą, to na pierwszym miejscu są to szpitale, a jeżeli chodzi o szpitale, to szpitalne oddziały ratunkowe, oddziały ginekologiczno-położnicze, chirurgia, traumatologia, neurologia. Kolejne, kolejne miejsce to ambulatoryjna opieka specjalistyczna i najlepiej oceniane w tym, w tym, w tej hierarchii, w tym podziale szpital, A O S, P O Z, najlepiej oceniane są placówki podstawowej opieki zdrowotnej. Na te placówki mamy najmniej, najmniej skarg.
Panie ministrze, można się spotkać wciąż z takim przekonaniem, że w konfrontacji ze służbą zdrowia nie warto dochodzić swoich praw, że solidarność środowiska medycznego jednak ostatecznie zwycięży. Te dane, które pan przytoczył, jakoś zdają się temu przeczyć. No, ludzie często też myślą, że trzeba dużo pieniędzy i determinacji, aby skutecznie taką ścieżkę przebyć. Czy, czy to słuszne przekonanie, czy też jakiś mit już w świetle tego, co się obecnie dzieje?
To już jest mit. Ja mogę też powiedzieć, że bardzo wiele się zmieniło na przestrzeni dziesięciu lat, jeżeli chodzi o przestrzeganie praw pacjenta, bo ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta została uchwalona szóstego listopada dwa tysiące ósmego roku i naprawdę wiele pozytywnego się zmieniło. Same placówki medyczne widzą, że należy stawiać na jakość i bezpieczeństwo pacjenta. Stąd też do tych wszystkich pacjentów, którzy czują się w jakiś sposób poszkodowani, którzy mają wątpliwości co do procesu leczenia, ja apeluję, żeby się nie bali, ja apeluję, żeby się kontaktowali z nami. Zawsze udzielamy pomocy, zawsze reagujemy, zawsze staramy się wyjaśnić sprawę i pomóc, jeżeli faktycznie doszło do naruszenia prawa, pomóc również na drodze postępowania cywilnego, bo mamy takie uprawnienie.
A jak reagują na państwa lekarze, szpitale, środowisko medyczne? Bo jest też druga strona tego medalu. Mimo ogromnego postępu medycyny, farmakologii czy chirurgii, no, służba zdrowia nie zapewnia i nie zapewni nikomu pełnego wyleczenia w wielu przypadkach. Nie zapewni nieśmiertelności. Jak to wszystko wypośrodkować?
Ja powiem tak, my staramy się współpracować z placówkami medycznymi, z przedstawicielami zawodów medycznych i tą współpracę oceniam dobrze, nawet bardzo dobrze w niektórych obszarach. Mamy podpisane porozumienie jednym z największych szpitali w Polsce, Centralnym Szpitalem Klinicznym Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Wkrótce takie porozumienie podpiszemy z kolejnym szpitalem. Celem podpisania tych porozumień i celem współpracy jest to, aby zwiększyć bezpieczeństwo pacjenta. Nie da się wyeliminować, nigdzie na świecie nie udało się wyeliminować zdarzeń niepożądanych, bo to jest po prostu niemożliwe. To liczba, ogromna liczba, miliony świadczeń zdrowotnych udzielanych każdego roku powoduje, że nie da się wyeliminować absolutnie tych zdarzeń niepożądanych, ale powinniśmy zrobić wszystko, aby ograniczyć tą liczbę. Stąd też współpraca z zawodami medycznymi, stąd współpraca z podmiotami medycznymi. Ja oceniam tą współpracę dobrze. Placówki medyczne zaczynają rozumieć i rozumieją, że niezmiernie istotne jest to, żeby pacjent czuł się bezpieczny i faktycznie był bezpieczny w placówce medycznej.
Placówki medyczne chcą też coraz częściej dogadywać się z pacjentami, rozmawiać z pacjentami, zamiast kierować czy też udawać się na ścieżkę prawną. Średnio postępowanie w sprawie błędu medycznego w Polsce trwało trzy lata, ale coraz więcej tych postępowań kończy się korzystnym dla pacjenta wyrokiem. Szpitale chcą mieć możliwość zawierania z pacjentami ugód. Czy są jakieś przygotowywane zmiany w prawie w tym zakresie, żeby szpitalom i pacjentom ułatwić polubowne dogadywanie się? I czy są w tym jakieś niebezpieczeństwa też w tym?
Obecnie <clears throat> w ustawie o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta funkcjonuje system wojewódzkich komisji do spraw orzekania o zdarzeniach medycznych. Ten system nie funkcjonuje w taki sposób, w jaki byśmy chcieli. Nie funkcjonuje w pełni efektywnie. Stąd też od dawna ja postuluję, ale również środowisko ekspertów, postulujemy o tym, abyśmy faktycznie ten zmienili, zmienili ten model na model pozasądowego dochodzenia roszczeń bez orzekania o winie. Tak naprawdę dla pacjenta najistotniejsze jest to, jeżeli już dojdzie do tego zdarzenia niepożądanego, dojdzie do błędu medycznego, aby szybko otrzymać adekwatną kwotę zadośćuczynienia, aby faktycznie to, o czym mówił pan, panie redaktorze, ten proces cywilny nie był rozciągnięty na lata. Stąd też y, ja mam głębokie przekonanie, że uda się w nieodległym terminie zmienić ten model pozasądowego dochodzenia roszczeń na model bardziej przyjazny dla pacjentów, na taki model, gdzie faktycznie placówka medyczna i pacjent znajdą korzystne dla ciebie rozwiązanie i zawrą, zawrą ugodę, przy czym ta ugoda, ona musi satysfakcjonować pacjenta. Ta kwota zadośćuczynienia musi być...
No właśnie, bo tu chyba jest niebezpieczeństwo. Pacjent, który padł ofiarą błędu lekarskiego na przykład, czy naruszenia swoich praw, no jest tą stroną słabszą, jest w tym bardziej krytycznym położeniu. I czy nie ma takiego ryzyka, że Szpitale czy placówki medyczne będą chciały w jakiś sposób kupić milczenie za kwotę nieadekwatną być może do wyrządzonej szkody.
Stąd też dlatego postuluję, aby ten model był modelem, rozwiązaniem legislacyjnym, czyli dotyczył całego kraju i jednak, żeby w tym modelu uczestniczyli specjaliści, prawnicy, którzy dbaliby również o to, aby pacjent był należycie zabezpieczony. Wszędzie tam, gdzie pacjent ma wątpliwości, jeżeli chodzi o kwotę ewentualnej ugody, ja deklaruję, że zawsze może się zgłosić do nas, do Biura Rzecznika Praw Pacjenta i my taką profesjonalną pomoc prawną e, udzielimy.
No to ten numer telefonu jeszcze proszę przypomnieć.
osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt, darmowy ogólnopolski numer telefonu, wspólna infolinia Rzecznika Praw Pacjenta i Narodowego Funduszu Zdrowia.
Jeszcze jedna kwestia na koniec, z, z braku czasu. Krótko, Rzecznik Praw Pacjenta obecny rok poświęcił szczególnie pacjentom z zaburzeniami psychicznymi. Takie hasło przewodnie tego roku to Rzecznik Praw Pacjenta rzecznikiem polskiej psychiatrii. No rok już zbliża się ku końcowi. Co udało się w tym zakresie zrobić?
Po pierwsze, myślę, że udało się zwrócić uwagę społeczeństwu na to, że choroba psychiczna jest taką samą chorobą jak każda inna, że nie mamy się czego wstydzić, że mamy obowiązek pomagać osobom w doświadczeniu kryzysu psychicznego, że musi...
Coraz więcej osób, nawet z moich obserwacji, wprost mówi, że ma depresję i idzie do psychologa czy do psychiatry.
Dokładnie tak. Nie możemy absolutnie stygmatyzować tych osób. Możemy, musimy robić wszystko, aby te osoby właśnie udały się do psychiatry, aby właśnie podjęły leczenie, aby to nie skończyło się dramatycznie. Udało się zwiększyć blisko sto procent liczbę placówek, w których, w których pracują moi pracownicy, rzecznicy praw pacjenta szpitala psychiatrycznego. Zwiększyliśmy tą liczbę placówek ze stu do dwustu, w których pacjentowi jest udzielana pomoc codziennie na miejscu.
Życzymy Państwu, słuchaczom Radia Zachód, dużo zdrowia, a gdyby coś poszło nie tak, to Rzecznik Praw Pacjenta Bartłomiej Chmielowiec i pracownicy jego biura są do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu Radia Zachód i za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Gość popołudniówki.